Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie na mapie Bliskiego Wschodu 60 graczy Free for All. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I na chwilę obecną znajdujemy się w tym miejscu. Raczej nie będziemy mieć tu bardzo jakiejś dużej, zaciekłej konkurencji. Zobaczymy, czy są to prosi, czy ktoś po prostu, kto gra jakieś okazjonale. I na chwilę obecną kilka sojuszy, które na pewno będzie nam potrzebne. Będziemy się powoli rozwijać i rozrastać w każdym kierunku możliwym. Soviet Union full senduje, żeby zabrać sobie teren, który jest zresztą wolny, więc to już widać, że nie jest raczej pros. Tutaj jedna osoba pod nami na południu w ogóle nie gra, teraz dopiero zaczęła grę i to na pewno będzie dla niej spory problem i duże wyzwanie, żeby grać na poziomie osób, które mogły zacząć się rozwijać wcześniej. I będziemy sobie szli jak najbardziej na południe, troszeczkę na północ. Ty na pewno nie będziesz tutaj mógł nas odciąć, to definitywnie wychodzi poza twoich możliwości. Bo tego sobie nie życzymy. Super. I jego możemy odciąć w zasadzie. Ok. I sobie przejmiemy jeszcze pozostałą część terenu. OG. Ty jesteś dosyć spory, a masz bardzo mało jednostek, widzę, kolego. Ale niech zostanie tak, jak jest. Zajmiemy się tobą na momencik. Na chwilę obecną będziemy po prostu czekać, patrzeć, jakie mamy możliwości. Gdzie jest korona? Korona jest tu, więc wszyscy, którzy są dookoła korony, moi przyjaciele, powinni atakować koronę.
Nie wiem, kogo atakuje on. Nie wiem, kogo on atakuje, ale wiem, że atakuje go dosyć zaciekle. Wydaje mi się, że taki pyk delikatny byłby dobry z mojej strony. Ok, tu full send i teraz sobie zabieramy. Zabieramy sobie cały ten teren i już mamy korona. Super. I lecimy sobie dalej. Piękny full send. Bardzo przyjemny. Bardzo dużo terenu też zabrane. I tutaj sojusze. I wszystkim każemy zaatakować kogoś innego, żeby po prostu coś robili. Żeby coś robili. Delikatnie. Ok. Żeby nie było. Mieliśmy go. Teraz niech się tam biją ładnie. Tobie nie radzę, przyjacielu. Tobie nie radzę. Polecimy sobie, myślę, bardziej na północ. Tak jest. Super. Full send. Wybraliśmy teren. Lecimy dalej. Tutaj sobie zabierzemy kawałek, bo w zasadzie czemu nie? Sobie zbierzemy. Teraz możemy hello niszczyć. Teraz możemy niszczyć hello. Daję. Ty nam się tu dużo robisz, więc będzie trzeba cię pyknąć niestety, stety, niestety. Okej. Nie, nie polecam.
Ciebie sobie zjemy. Nie, nie, nie. Nie polecam. Wiem, że przez tego będę szedł. Nie będę szedł na północ. Na północy mam przyjaciela akurat. Car mnie tutaj ładnie broni. Więc po prostu pójdę sobie bardziej tutaj. W te rejony południowo-wschodnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czekamy na czerwony interest rate, żeby to fajnie wyglądało. Możemy się przemieścić i po prostu sobie zaatakujemy, jak będziemy mieć czerwony interest rate, czyli akurat teraz. Ty, pamiętam, mnie tutaj chciałeś zaatakować, kolego, więc to mi się nie spodobało za bardzo. Ok. Teraz ciebie tutaj sobie zanihilujemy powolutku. Dobra. Teraz lecimy to. To sobie polecimy. Ok. Teraz cóż. Ukrarus jest naszym idealnym celem na chwilę obecną. Makaron. Czy ja potrzebuję, makaron, z tobą jakichś sojuszy? Nie potrzebuję z tobą sojuszy, makaron. Okay. Teraz Android 93 pada. Ty, widzę, full sendnąłeś, bardzo miło mi z tego powodu. Ze względu na to, że ty jesteś spory, to ciebie walnę trochę mocniej. Otóż to. I ciebie można już wyczyścić właściwie. Ciebie też można już wyczyścić. Ok. Dobra, i ciebie wyczyścimy. Taki full send. Nie full send, mój przyjacielu. I cóż, może by tak czyszczenie kompletne zastosować. No oczywiście, czemu nie? Raz na jakiś czas można wyczyścić właściwie wszystko. Ciebie, ciebie, nie, nie, nie. Będzie takich rzeczy. Tutaj makaron jest, makaron się ostał, spoko. Tu widzę, że jest jakiś pan, którego właściwie już nie ma. I nam został tutaj pan Rosjanin.
Nie chcę mi się szczerze już nawet w to bawić, żeby bota czyścić. I Star też jest już botem, więc w zasadzie pomógł nam, ale jeśli już jest botem, nie ma sensu go zostawiać.
Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Zostawcie łapkę, suba. Zachęcam do komentowania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!